Pytanie o to zimno, bo powiedziałeś, że właśnie w zimę bardziej spalamy kwasy tłuszczowe. To czy morsowanie przechodzi lepiej i lepiej po prostu lepiej morsujemy, może po prostu lepiej jesteśmy zdolni do morsowania poprzez bycie na keto?
Rozumiem cię, rozumiem. A testowałeś to?
Tak, ja morsuję już kilka lat w zasadzie i jak zacząłem morsować po przejściu na ketozę, to pierwszy raz był fatalny, jakby moje ciało jeszcze się adaptowało, to bardzo trudno było mi dłuższy czas wytrzymać w wodzie, ale z czasem to rzeczywiście lepiej to wytrzymuje.
Tak, też mam takie odczucia po samym sobie i po rozmowach z innymi. I chodzi o to, że w momencie, kiedy korzystamy z kwasów tłuszczowych, nieco inne mechanizmy działają, jeżeli chodzi o nasze ogrzewanie. Jest to ogrzewanie, powiedzmy, bezdrżeniowe i dla mnie i dla wielu osób jest to dużo efektywniejsze i przyjemniejsze. Ja po prostu na węglowodanach gorzej znoszę zimno i ma to swoje potwierdzenie, powiedzmy, w fizjologii człowieka.
Mhm. Czyli już nawet na poziomie biologicznym jest coś w tym.
Tak.
Okej, trochę skaczemy pomiędzy tematami i chciałbym wrócić teraz do tematu węglowodanów dla sportowców, bo powiedziałeś, że ogólnie ładować się węglowodanami nie zaleca, ale jeżeli jesteś sportowcem, to jak najbardziej, więc czy mógłbyś rozwinąć temat?
Tak, ja jestem zwolennikiem takiej metodyki, która nazywa się TKD, czyli Targeted Ketogenic Diet, która mówi o tym, że rotujemy węglowodany okołotreningowo. No bo zupełnie inaczej wygląda sytuacja, kiedy wrzucisz cukier w stanie ketozy, w stanie fizjologicznej insulinoporności, bezpośrednio przed treningiem, <clears throat> na którym ten cukier zostanie zużyty, a zupełnie jest inna sytuacja, kiedy zjesz go na noc, kiedy będziesz leżał w łóżku i nic nie robił. Nie? I kiedy zjadamy węglowodany bezpośrednio przed treningiem, no to praktycznie ich 100% jest utylizowana bardzo szybko po rozpoczęciu tego treningu przez nasze mięśnie, prawda? Bo dodatkowo aktywność fizyczna, niezależnie od insuliny, pobudza GLUT4, czyli takie cząsteczki w naszych komórkach mięśniowych, które transportują glukozę do wnętrza komórki. Także jest to bardzo prosta sprawa, nie? Mamy powód do tego, żeby tą glukozę wrzucić i wiemy dokładnie, czy nasz organizm sobie z nią poradzi i ją zutylizuje. Organizm dzięki temu, że to będzie cukier krążący we krwi w trakcie aktywności, nie będzie potrzebował wydzielać tak dużych ilości insuliny, a nawet jeżeli je wydzieli, to nie jest aż taki problem, bo insulina okołotreningowo to jest jak najbardziej nasz sprzymierzeniec. Więc pierwszą taką rzeczą jest spożywanie węglowodanów prostych przed oraz w trakcie treningu i czasami u osób na przykład, których celem jest budowanie siły, budowanie masy mięśniowej, spożywanie węglowodanów złożonych bezpośrednio po treningu, bo wtedy też jeszcze jesteśmy narażeni, że tak powiem, na tą lepszą wrażliwość insulinową.
A jeżeli chodzi o spożywanie węglowodanów złożonych, ale na przykład 3 godziny przed treningiem, czy to by było równe temu, jakbyśmy spożyli węglowodany proste na przykład pół godziny przed treningiem?
Myślę, że mogłoby być to nieco mniej efektywne, ale wciąż prawdopodobnie działałoby całkiem dobrze.
Mhm. I teraz praktycznie jak do tego podejść? Idę na trening boksu. Pół godziny wcześniej powinienem na przykład zjeść sobie jabłko?
Ja wolę miód, więc zwykle u mnie to jest po prostu kawa z miodem, albo czasami jak już mam trening na późniejszą godzinę, to nie piję kofeiny, tylko biorę samą łyżeczkę pełną miodu i dodaję sobie też miód do wody na trening.
Mhm.
Nie? Biorę na trening wodę, gdzie jest sól, gdzie jest miód i to sobie popijam w trakcie treningu, dzięki czemu na bieżąco tam dostarczam glukozę, żeby sprawnie organizm funkcjonował, żeby mięśnie miały dodatkowe paliwo.
Czyli nie są to jakieś duże ilości.
Nie są to duże ilości. Czasami ludzie właśnie mnie pytają, czy to jest możliwe, żeby tak małe ilości robiły różnicę, no ale wiele osób w tym TKD odczuwa bardzo dużą różnicę.
Rozumiem. Jeszcze właśnie już powiedziałeś, że przed snem nie zadziała to tak samo, ale słyszałem teorię, że niektórzy ładują się węglowodanami przed snem i wspomaga to regenerację, czy coś takiego.
Z tego co wiem, to ta teza wynika z takiej teorii, że węglowodany wpływają na zwiększoną produkcję serotoniny, a serotonina wpływa na zwiększoną produkcję melatoniny, dzięki czemu ma być tam lepiej. Uważam, że mimo że trochę prawdy w tym jest, że tam węglowodany, serotonina, melatonina, to jednak pójście spać z pełnym żołądkiem trochę zniweczy w ogóle to wszystko, co miałoby dać to biochemiczne doładowanie. No plus do tego dochodzi fakt, że tak jak cykl roczny wpływa na nasz metabolizm, tak samo cykl dobowy też. I okazuje się, że <clears throat> rano mamy nasiloną glikogenezę, czyli korzystanie z cukru, nasz organizm lepiej rano toleruje glukozę, a wieczorem bardziej nasilona jest beta-oksydacja, czyli spalanie kwasów tłuszczowych. Więc raczej w momencie, kiedy wieczorem jest nasilona beta-oksydacja, no żeby w nocy przez 12 godzin przetrwać, prawda, korzystając z czegoś, wrzucać cukier nie jest to do końca tutaj dobry pomysł na dietach keto przede wszystkim.
Czyli znowu praktycznie to podsumowując, nie ma co sobie zaprzątać tym głowę.
Raczej tak. Jeżeli ktoś ma faktycznie problemy ze snem, ma problemy z produkcją serotoniny, to szukałbym przyczyny i rozwiązania gdzie indziej.
Mhm. Rozumiem. I teraz myślę, że możemy już przejść do ostatniego tematu, głównego tematu tego podcastu, jakim są zamienniki cukru i sam cukier. Jak już udało mi się zauważyć, jesteś fanem miodu, ale zanim przejdziemy do tych zamienników, to chciałbym cię zapytać, co tak naprawdę jest nie tak z cukrem, czemu on jest taki zły?
Znaczy znów bym powiedział, że nie ma nic nie tak z cukrem.
Dopóki nasza gospodarka cukrowa jest w świetnej kondycji. Nie? I dlatego osoby na diecie węglowodanowej potrafią dożywać w zdrowiu dalekich lat i potem mówimy, a moja prababcia to słodziła herbatę i było wszystko dobrze. No bo zasadniczo w tym cukrze rafinowanym, poza tym, że ma bardzo duży potencjał do tego, żeby u osób, szczególnie nieaktywnych, robić duży bałagan z gospodarką cukrową, to sam w sobie nie jest jakiś toksyczny. Tam nie ma antyzbrylaczy jak w soli takiej dostępnej zwykle w marketach. Więc cukier nie jest zły, złe są zaburzenia gospodarki cukrowej. To, że cukrem z cukierniczki łatwo dolać oliwy do ognia i sprawić, że te zaburzenia gospodarki cukrowej będą u nas bardziej zaawansowane, tak, to fakt. Nie? Więc u większości osób, wiesz, które nie mają świadomości swojego żywienia, swojej aktywności fizycznej, to nie jest dobry pomysł, żeby to regularnie stosować. Natomiast jeżeli mamy kogoś, kto bardzo regularnie trenuje, jest na diecie węglowodanowej i akurat na trening zapomniał wziąć miodu i może zastosować dzisiaj tylko czysty cukier, to okej zasadniczo, nie? To zasadniczo to nie będzie jakieś tragiczne w skutkach. Więc tak, powiedziałbym, że to nie cukier jest problemem, tylko zaburzenia gospodarki cukrowej. A to, że cukier z cukierniczki, szczególnie osób nieaktywnych, może dosyć łatwo do tego doprowadzić, no to to jest inna sprawa.
I z drugiej strony mówiliśmy wcześniej o gęstości odżywczej, a cukier ma gęstość odżywczą równą 0, tak? To jest po prostu czysta energia.
Tak. O to chodzi, więc znowu, ale jest to jednak czysta energia, więc jeżeli jej mądrze użyjesz, to jest z tym wszystko okej, prawda? Jeżeli sprawia, że twój organizm bardzo dobrze metabolizuje cukier i produkuje z niej dużo energii, to nic się nie stanie. Problem jest wtedy, kiedy pojawiają się zaburzenia energetyczne, prawda? Metaboliczne. Więc oczywiście, gdybyś nagle oparł swoją dietę tylko na cukrze, nie miałbyś tam podrobów, nie miałbyś tam mięsa, nie miałbyś tam jajek, nie miałbyś tam ryb, nie miałbyś tam oliwy, no to mamy problem, nie? Dlatego diety, które są oparte na produktach przetworzonych na cukrze, gdzie tego jest mnóstwo, to to nie jest dobry pomysł. Ale jeżeli ty byś, a uznał, że ty nie lubisz miodu albo masz za mało kasy, pieniędzy na miód i będziesz sobie używał przed treningiem kawy z cukrem i tylko raz dziennie przed tym treningiem będziesz ją pił, okej, miód ma dodatkowe pewne zalety zdrowotne względem cukru, ale ostatecznie ten cukier no, nie zdewastuje ci zdrowia i wszystkiego innego w tym konkretnym kontekście. Co innego, jeżeli ty pijesz dziennie 5 herbat, każdą dosładzasz cukrem, powodujesz sobie 5 razy dziennie wahania takie cukru, po każdej herbacie masz dodatkową chęć na hipoglikemię, masz hipoglikemię i chęć pójść spać, no wtedy mówimy o czymś zupełnie innym, nie?
Jeszcze jak słodzisz jak Korwin-Mikke 5 <laughs> łyżeczkami.
Na przykład.
Ale właśnie jeszcze ja zauważam taki minus cukru, że w znacznym stopniu wyzwala on dopaminę i uaktywnia układ nagrody w mózgu.
No.
I teraz do ciebie pytanie, czy zamienniki cukru też tak robią, czy nie?
Teoretycznie nie, ale jak obserwuję, jak niektórym osobom ciężko zrobić chociaż okresowy post od smaku słodkiego, to jakoś mi się wydaje, że może jednak coś w tym być.
Czyli teoretycznie, jeżeli będę jadł jakieś coś słodkiego z erytrytolem, to nie wyzwala się w moim mózgu dopamina?
Bo właśnie jeżeli chodzi o sam cukier, to nie chodzi, najczęściej nawet nie chodzi, zauważ, że jeżeli zjesz sobie sam cukier czy sam erytrol, to nie dojdzie do takiego efektu. Raczej nie ma tak, że siadłbyś z cukierniczką i byś się nią zajadał. Raczej masz ochotę na batonik, nie? Na jakieś tam połączenie zwykle tłuszczów i cukru i smaku słodkiego jest takim niebezpiecznym połączeniem i zauważ, że w naturze ono nie występuje. Nie ma produktu, który jest zarówno bogaty w kwasy tłuszczowe, jak i cukier w naturze. Orzechy mają mało cukru, masło ma mało cukru, za to owoce mają mało tłuszczu. I miód ma mało tłuszczu. W naturze nie znajdziesz produktu, który ma bardzo duże ilości kwasów tłuszczowych i bardzo duże ilości cukru.
A na przykład nerkowce?
One są blisko, ale to wciąż jest produkt niskowęglowodanowy zasadniczo. Nie? Jak mówimy o dużych ilościach, ale zauważ na przykład, że nerkowce są najbardziej uzależniające ze wszystkich orzechów. Jak pogadasz, jak prześledzisz społeczność keto i low carb, okaże się, że ludzie jakoś tak te nerkowce najbardziej. Więc zgodzę się z tą, że nerkowce są najbliżej z naturalnych produktów chyba takiego czegoś, ale one wciąż są jednak low carb. To nie jest tak, że mają dużo cukru i dużo tłuszczu. One mają raczej mało cukru względem innych orzechów więcej, ale to nie powiedzielibyśmy, że to jest na przykład dobry produkt do ładowania węglowodanów, nie? Więc, ale i właśnie to jest fajny przykład, że podałeś, bo jednak nerkowce ze wszystkich orzechów są najbardziej takie, spotykam się często, że wie pan co, panie Mateuszu, no mam te mieszanki orzechów i tak te nerkowce wyjadam. No, dlaczego? I właśnie to połączenie dużych ilości cukru i tłuszczu jest najbardziej niebezpieczne i ono w naturze praktycznie występuje, a jak występuje coś podobnego, to sam widzisz, że no jest to cholera jakieś takie kręcące. Cukier jest bardzo fajny, tłuszcz jest nośnikiem smaku, więc ich połączenie sprawia, że mamy prawdziwe bomby i to jest coś, co głównie nas uzależnia i sprawia, że nie możemy sobie poradzić. Więc na przykład zauważ, że to nie sam erytrol będziesz wcinał, tylko raczej śmietankę sobie ubijesz i dodasz tam erytrolu, nie?
Czyli dobry wniosek, myślę. Uratowaliśmy trochę całą otoczkę, reputację cukru, więc po co w takim razie są nam potrzebne zamienniki?
Zamienniki są nam potrzebne po to, że jak już powiedzieliśmy, regularne spożywanie dużych ilości, a może zacznę inaczej. Jak sam mogłeś zauważyć, Przemku, w trakcie naszych rozmów na maila, ja ogólnie nie jestem zwolennikiem słodzików. I to był jeden z powodów, dla których gdzieś tam nie chciałem za dużo czasu na nie poświęcać, bo uważam, że są nieco zbędne, tak na co dzień. Nie? Więc odpowiadając na pytanie, po co są te zamienniki cukru, No ja nie za bardzo rozumiem, bo dla mnie najlepiej, gdyby ich za dużo nie używano, w sensie rozumiem, że ktoś w niedzielę ma ochotę zjeść jakieś ciacho, bo jest do tego przyzwyczajony, tradycja w domu, etc., ok, ale jakby jeżeli ktoś codziennie dalej dosładza swoją herbatę i kawę, tylko zamienił cukier z cukierniczki na erytrol czy stewię, no to uważam, że jeszcze jest nad czym popracować u tej osoby. Także ostatecznie no, te zamienniki cukru są po to, żeby zapobiec dużym wahaniom cukru wiele razy w trakcie dnia przez regularne spożywanie cukru, ale jednocześnie dla mnie najlepszym zapobieganiem wahaniom regularnym cukru jest po prostu niespożywanie ani cukru, ani jego zamienników, więc spożywanie smaku słodkiego, jeżeli już szczególnie produktów naturalnych, takich jak miód czy owoce, wtedy kiedy jest na to czas, czyli na przykład około treningowo albo latem.
I teraz pytanie w takim razie, jakie są, no trochę będzie to pytanie nie na miejscu, jak wcześniej powiedziałeś, że nie jesteś tego fanem, ale jakie są tak ogólnie, naukowo, obiektywnie najlepsze zamienniki cukru?
To był tylko przedsmak, a cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w 85 praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty już dostępne na stronie internetowej przemekwojcicki.pl lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do 100 egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemekwojcicki.pl znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!